Niestety, panie Smith, odpowiedź jest nieprawidłowa. Nic na to nie poradzę. Szóstka odpada, pozostało jeszcze...
Nie obchodzą mnie wasze skrupuły. Macie to zrobić jeszcze dziś w nocy.
Na pytania wolno odpowiadać tylko tak albo nie.
I to bez głupiej dyskusji. Dziś w nocy!
Ale one są jeszcze za małe. Tej psiarni nie wystarczy na jedno futro.
Futro? Z tych szczeniąt futro?
No to starczy na połowę, nie mogę dłużej czekać. Wszędzie pełno policji. Czasu zostało wam niewiele.
Jak my to zrobimy?
Wszystko jedno. Otrujcie je, utopcie, porozwalajcie im łby. Czy macie chloroform?
Ani trochę.
Eteru też nie mamy.
To jak zrobimy?
Nic mnie nie obchodzi, jak to zrobicie. Ja chcę to futro natychmiast!
Proszę pani, czy pół godziny ma jakieś znaczenie? Chcemy obejrzeć ten program do końca.
To coś dla nas. Jakie to przestępstwo.
Ja was nauczę, kanalie! Wrócę to jutro rano, jeżeli nie zrobicie tego, co kazałam, to, to wezwę policję, przysięgam! Wykończę was!
Czy ona to powiedziała poważnie?
Eee, zwariowana baba, ale musimy to zrobić.